Tym razem ze mną.
Z tobą. Wreszcie przyszedł czas, żeby ktoś ciebie tutaj przepatrzył i przechytrzył.
Przepytał. No, tym razem będzie zadawał te pytania Karol. To będzie taki całkiem fajny challenge. Zawsze ja zadawałam te pytania, zawsze ja kogoś podpytywałam, a teraz macie szansę mnie podpytać. Pytanka wzięliśmy z mojego Instagrama. Tam na moim Instastory dokończaliście zdanie, czy to prawda, że?
No i się dowiemy dzisiaj, czy to prawda, że Werka coś tam.
Dokładnie. A jeżeli taki odcinek będzie Wam się podobał i chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Przycisk macie tutaj, że klikajcie i będziecie wtedy na bieżąco. A filmy będą od dzisiaj codziennie na moim kanale przez około miesiąc. Także subskrybujcie.
Moja droga, czy to prawda, że pojawi się jakiś fajny odcinek z twoją siostrą Nadusią?
Jest taki w planach, chociaż wiecie, ja nie chcę też Nadusi namawiać do tego, żeby występowała na moim kanale z tego względu, że ona ma 7 lat i wiecie, jak to dzieci. Nie chcę Nadusie wplątywać ten cały świat filmów, żeby była popularna i tak dalej, i tak dalej, bo już i tak naprawdę Nadusia stała się osobą popularną, no szczególnie u niej w szkole. Praktycznie każde dziecko u niej w szkole ją rozpoznaje i też Nadusia nie czuje się z tym tak do końca komfortowo, dlatego chciałabym jak najwięcej filmików nagrywać z Nadusią, ale wiecie, też nic na siłę.
Zaliczam ci to pytanko.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Pytanie numer 2. Czy to prawda, że będziesz miała swoją markę odzieżową? Werka to nosi.
No a ostatnio ktoś napisał w ogóle WERSOW, czyli żeby było, wiesz, że jest wear, czyli nosić i soft, nie?
No.
Że od mojej nazwy. Ale nie, nazwa będzie standardowa, będzie nazwa WERSOW. I tak, to prawda, pracuję już nad tym około 3-4 miesięcy, naprawdę się tak mega sprężyliśmy razem z Monią i z Krzychem, żeby przygotować tą moją markę odzieżową. Na razie jeszcze tak, wiecie, się trochę wstydzę, są takie próbki, nie próbki, chcemy wystartować. Chcę wystartować w ogóle jeszcze w grudniu, ale zobaczymy, czy będzie to faktycznie realne. Kiedyś wydawało mi się, że to jest takie mega proste i wiecie, nie ma dużo szukania i tak dalej, i tak dalej, a okazało się, że jest naprawdę z tym mnóstwo pracy, mnóstwo, żeby ogarnąć dobrą szwalnię, dobre materiały, bo nie chcę, żeby to było, wiecie, takie na szybciocha, byle jaki materiał i tylko rzucić w sprzedaż. Nie, naprawdę się staram, żeby te materiały były dobre. Biorę kilka razy, patrzę, przeszywam, żeby było wszystko równo i tak dalej. Tak, będzie, ale jeszcze nie wiem kiedy. Chciałabym, żeby było jeszcze w tym miesiącu.
No i super, ja widziałem parę rzeczy i potwierdzam to, co Wera mówi. Już jakieś tam pierwsze próbki pokazywałaś mi, to wygląda to fajnie, więc ja też czekam bardzo mocno. Czy to prawda, że odkąd Kasia jest w domu ekipy, to ty i Marta macie słabszy kontakt?
Wydaje mi się, że mamy taki sam kontakt z Martą, bo mimo wszystko z Martą zawsze miałyśmy dobry kontakt i teraz też mamy dobry kontakt. Ale wiadomo, że Kasia z Martą spędzają o wiele więcej czasu razem, ponieważ są razem w ekipa donosi, więc to jest raczej logiczne, ale nie mam z tym żadnego problemu, bo i tak mój kontakt zarówno z Kasią, jak i Martą jest, wydaje mi się, że bardzo dobry.
Czy to prawda, że masz bardzo dużo różowych ubrań w swojej szafie?
Mam dużo, ale nie jakoś, że wiecie, przeważają, bo ostatnio sobie tak usystematyzowałam swoją szafę, że jest poukładana kolorkami. Karol Wam potwierdzi, że jest różowy, potem przechodzi w czerwony, biały, kremowy.
A ja nie wiem, nie zaglądam do twojej szafy. Nie, bo ty masz tak z jednej strony tak w końcu, a ja mam z drugiej w końcu. Jak otwieram swoją, to się twoja zamyka, więc tam nie wiem, jak ty masz poukładane.
No. To mam teraz tak poukładane, że mam kolorkami, że mam właśnie różowy, potem biały, kremowy i tak idą kolorkami. Faktycznie jest trochę więcej tego różowego, ale nie przeważa nad innymi. Wydaje mi się, że czarnych jest więcej.
Czy to prawda, że chcesz mieć jakieś zwierzątko?
Wiesz, że chcę.
Chcę bardzo, chciałabym mieć pieska, takiego małego, taką graszkę malutką. Najbardziej marzy mi się, żeby mieć chihuahua, no ale to jeszcze nie ten moment, z tego względu, że tak jak właśnie mówiłam, właścicielka tego domu nie zgadza się, żebyśmy mieli tutaj zwierzę domowe typu pieska, kotka i tak dalej. Dlatego na przykład Mati ma węża, Marta ma Martusię, która sobie siedzi w klatce. Wymagałby o wiele więcej przestrzeni, to po pierwsze, po drugie uwagi, co teraz jest też trochę problematyczne, bo faktycznie jest bardzo dużo pracy, zarówno ja i Karol mamy teraz no mnóstwo rzeczy. Wydaje mi się, że to jeszcze nie jest odpowiedni czas na pieska, chociaż bardzo bym go chciała mieć.
Czy to prawda, że piszesz teraz jakąś pracę dyplomową? Jaki ma tytuł, jeśli tak?
Piszę pracę magisterską, no ale na razie jeszcze jestem takich serio, przyznam się, że na razie jest w ogóle na takim totalnym początku, na razie zbierałam materiały i tak dalej, i tak dalej. No naprawdę nie mam czasu to zabrać, chociaż bardzo bym chciała i ta uczelnia faktycznie jest cały czas z tyłu głowy i najbardziej zajmuje mi chyba myślenie o tej uczelni, że nie wykonuję tyle pracy, ile bym chciała na tej uczelni, serio. I to mnie tak trochę męczy psychicznie, ale mimo wszystko ta praca już troszeczkę się zaczęła. Będzie to temat pomyłki sądowe. Na razie tyle. No.
Czy to prawda, że akceptujesz siebie?
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że zdecydowanie bardziej niż kiedyś i akceptuję siebie. Już oswoiłam się z tymi swoimi kompleksami, jakimiś wadami. Widzę to, że na przykład tutaj mogłabym coś bardziej dociągnąć, nad czymś bardziej popracować, ale to wynika z tego, że nie mam czasu. Ale to widzę i wydaje mi się, że w tym momencie akceptuję siebie najbardziej do tej pory. Serio.
No, bardzo mądrze, kobitka, tutaj mówisz, ale czy tak mądrze powiesz, jak zadam Ci inne pytanie, które brzmi, czy to prawda, że nie lubisz dziewczyny Trąby?
Nieprawda. Marcysia jest bardzo w porządku. Może też Wasze pytania wynikają z tego, że nie nagrywałam z nią dużo filmów, ale to też dlatego, że ta sytuacja między Trąbą a Marcysią jeszcze nie była taka ustabilizowana, jeszcze wiecie, wszyscy poznawaliśmy Marcysię i tak dalej i ona dopiero weszła jakby w ten świat naszego domu, ekipy, ale jak najbardziej niedługo pojawi się więcej filmików z Marcysią, więc nie martwcie się i z Marcysią się lubimy.
No tak, no Marta się na początku nie nagrywała z nami, bo też to było takie świeże i wiecie, nie byliśmy tak pewni do końca i nie znaliśmy jej tak dobrze, więc tak jak właśnie Werka mówi. Czy to prawda, że przez YouTube'a bardzo się zmieniłaś?
Uważam, że się zmieniłam, tak. Ostatnio miałam dużo, dużo, dużo rozkmin na ten temat, ponieważ pojawiało <laughs> się dużo komentarzy, że...
Mi cierpią nogi, nie czuję już nóg, bo ja mam głupie pręty w kręgosłupie i nie dam rady tak siedzieć.
I było takie pytanie.
To jest dla mnie najgorsza pozycja, taka jest lepsza. Mogę sobie tak siąść?
No, możesz, możesz. Ponieważ było bardzo dużo komentarzy, że się zmieniłam, że staję się coraz bardziej sztuczna, że jakby nie jestem nienaturalna na YouTubie. Uważam, że po części tak, a po części nie. Jeżeli chodzi o tą pierwszą część tego pytania, czy się zmieniłam, to tak. Uważam, że każdy człowiek się zmienia i nawet tak jak w związkach musisz nad kimś nadganiać, musisz kogoś jeszcze bardziej z nim więcej rozmawiać, musisz cały czas być na bieżąco, żeby faktycznie nad tym, jak się człowiek zmienia i żeby nawzajem za sobą Ponieważ...
A, widzisz, tutaj się złapałem na tym pytanku.
<laughs> No trochę tak, bo chcę to powiedzieć ładnie, ale zresztą nie musi być ładnie. Wiadomo, że ja nie mówię jakoś super ładnie, więc uważam, że zmieniłam się, ale nie uważam, że jakoś na minus. Uważam, że moja świadomość o wiele bardziej wzrosła. Stałam się bardziej taką dojrzałą osobą na YouTubie, mimo tego, że w ostatnim czasie poświęcam mniej, albo nie, poświęcałam mniej czasu dla YouTube'a z tego względu, że miałam naprawdę mnóstwo rzeczy. Wychodził Box Revolution, ogarniałam swoją markę odzieżową, musiałam ogarniać studia, piszę pracę magisterską. Ten YouTube i ten Instagram i tak naprawdę bardzo dużo rzeczy mi się nagromadziło, ale to nie znaczy, że się mniej staram. Serio staram się najbardziej na świecie i naprawdę nie chcę porzucać tutaj tego świata YouTube'owego, dlatego też postanowiłam, że będę nagrywać dla Was vlogmasy i będą tutaj pojawiać się filmy codziennie, więc chciałabym, żebyście też w tych vlogmasach poznali mnie bliżej i poznali mnie taką, jaką jestem. Nie tylko taką, że szybko nagram film, żeby być systematycznie z Wami, żeby te filmy pojawiały się codziennie na tym kanale, tylko żeby te filmy były naturalne, z taką świadomością, że nie muszą to być filmy, które będą od początku do końca dopracowane, przepytane i tak dalej, i tak dalej, tylko to będą po prostu naturalne filmy, które nie zawsze będą takie, jak ode mnie oczekujecie, ale to będzie chyba właśnie fajniejsze, że będą takie moje filmy.
No sprytnie uciekłaś od tego pytania, więc zadam je jeszcze raz. Czy uważasz, że się zmieniłaś przez YouTube'a? Bo w sumie tak nie odpowiedziałaś na to do końca.
Nie, wydaje mi się, że przez YouTube'a się nie zmieniłam. Zmieniłam się tylko bardziej przez to, że już dłużej jestem w internecie.
No, ja uważam, że ogólnie zmiany są dobre i jak się ktoś nie zmienia, to stoi w miejscu. W sensie ja tak uważam, ale to jest o tobie, więc to nie ma znaczenia.
A Ty uważasz, że się zmieniłam?
No ja uważam, że się zmieniłaś, ale uważam, że się zmieniłaś na dobre, przynajmniej w moim odczuciu. Czy to prawda, że chcesz się odciąć od ekipy oraz coraz bardziej i stworzyć własny projekt?
To nieprawda. To, że było mnie mniej na filmikach u Karola, czy mniej ekipy u mnie na kanale, wynikało z tego, że miałam naprawdę bardzo mało czasu i też Karol bardzo dużo wtedy w tym czasie nagrywał, więc ja nie mogłam być na każdych nagrywkach, a wiecie, że Karol nagrywa czasami 2 czy 3 filmy dziennie, więc jak już jednego dnia mnie nie ma, to już mnie nie ma na 3 filmach. I naprawdę to wynikało z tego, że musiałam jeździć tutaj do Łodzi, tutaj do Wrocławia, tutaj gdzieś tam, tutaj do Warszawy i wszystko załatwiać. Przez to nie było mnie dużo w domu i też mniej pojawiałam się na filmikach z ekipą, ale absolutnie nie chcę się od niej odcinać i wydaje mi się, że właśnie w ostatnim czasie staram się być więcej na filmikach, staram się więcej czasu z Wami spędzać i tak dalej. Zresztą mieszkamy razem, więc jak mogłabym się odciąć? Wcale nie. To odcięcie wynikało tylko z tego, że czasami nie było mnie na filmikach u Karola, albo że nie chciałam brać ekipy do filmów dla siebie, bo wiedziałam, że i tak mają bardzo dużo nagrywek do Karola. Ale nie. I teraz zobaczycie, że będzie tych filmików mimo wszystko więcej i ja będę więcej na filmikach u Karola.
Czy to prawda, że trudno Ci było bez asystentów?
Ojejku, tak. Ja starałam się zrobić wszystko sama i uważałam, że sobie ze wszystkim dam sama radę. I naprawdę, ja już w pewnym momencie, jak pamiętam, że zbliżałam się do miliona na Instagramie, miałam tyle tych rzeczy do ogarnięcia, to się wydaje takie proste. I pamiętam, że jak Monia miała pierwsze 3 dni pracy i mówiła, kurczę, serio, ty sobie z tym wszystkim tak sama radziłaś, to się wszystko wydaje takie proste. A Monia też była, zaznaczmy, moją obserwatorką, więc też wiedziała, jak to wygląda z z ekranu telefonu i faktycznie jest bardzo, bardzo dużo rzeczy do ogarnięcia i bardzo się cieszę, że mam Krzycha i Monię, którzy mi z tym pomagają, bo sama wydaje mi się, żebym sobie tego nie ogarnęła.
No nawet taki prosty odcinek z pozoru jak ten może wydawać się, że trwa 30 minut, więc nagranie go trwa 30 minut, a tak nie jest, bo sama logistyka trwa kolejne 30 minut i myślę, że zbieranie pytanek i nagranie Instastory i poczekanie trwa kolejne 30 minut, czyli już tak prosty odcinek jak ten 30-minutowy zajmuje półtora godziny w praktyce.
Tak.
A to jest najprostszy z najprostszych, gdzie odpowiada się na jakieś rzeczy. Wyobraźcie sobie, że nie wiem, zgaduje Wera coś albo idzie do lumpeksa i sieciówki musi, no serio, logistyka to pochłania najwięcej czasu i tutaj się zgodzę, że to coś tak wydaje proste, takie wcale nie jest. Czy to prawda, że chodzisz czasami w ciuchach z lumpeksu?
Nie czasami, a często i dlatego wzięła się ta seria Lumpeks V sieciówka, z tego względu, że ja bardzo często buszowałam gdzieś w lumpeksach i znajdowałam te perełki, więc chciałam Wam też pokazać, że się da i że chodzenie w rzeczach z lumpeksu nie jest wcale czymś złym.
No ja pamiętam, jak się poznaliśmy i znaczy już się znaliśmy chwilę, to co chwilę ja się pytałem ciebie, o ale fajne, a ty mówisz, no a wiesz, że to z lumpeksu? Ja mówię, co, serio? No jakieś takie rzeczy przerabiałaś, jakieś takie sukienki, takie nawet niektóre sexy, takie fajne były. I mówię, że z lumpeksu, ja mówię, co? No, także tak było.
A dlaczego jesteśmy dzisiaj pod choinką? Z tego względu, że w domu ekipy już jest choinka. Wiemy, że to są Andrzejki, ale od jutra będą vlogmasy. Od jutra nagrywam dla Was codziennie, ponieważ było bardzo dużo pytanek, czy będą vlogmasy. Będą vlogmasy. Będą to trochę nietypowe vlogmasy, z tego względu, że to będą filmy, które nie zawsze będą nagrywane tylko z ręki. Z tego względu, że zaburzyłabym trochę swój schemat na moim kanale, a też chcę nagrywać jakieś trudne wybory, jakieś lumpekso sieciówka i wiecie, ale postaram się, żeby te filmiki były mimo wszystko zachowane w takim klimacie świątecznym.
Czy to prawda, że usuwasz komentarze pod filmami?
Ja nie usuwam, usuwa YouTube, z tego względu, że jest taka opcja, w której wpisujemy sobie dane słowo i to słowo zostaje automatycznie usunięte z YouTube'a. Tak samo jak Karol, jak inni ludzie na YouTube'ku już włączyli sobie tą opcję. Ja tej opcji jeszcze wcześniej nie miałam włączonej i dlatego miałam na przykład jakieś filmiki i pod nimi komentarze z przekleństwami, czego nie mogę tolerować, ponieważ nie chciałabym, żeby moja publika szerzyła i uczyła młodsze pokolenie, wiecie, jakichś brzydkich słów czy coś, a czasami na przykład moja siostra wchodzi na YouTube i widzi te moje filmiki, zarówno czasami też moi rodzice patrzą na komentarze i młodsze dzieci patrzą na komentarze, więc te przekleństwa są usuwane. Żadne inne na przykład komentarze, które mnie gdzieś tam dotykają, które piszecie na przykład brzydko wyglądam czy coś, oczywiście tego nie usuwam. Usuwam tylko komentarze, w których występują przekleństwa.
Czy to prawda, że miałaś już wypadek samochodowy?
Moim aktualnym autkiem nie, serio, różowym nie miałam. No tam troszeczkę jakaś tam z folijką coś tam poszło nie tak, ale nie miałam żadnego wypadku, nie, nie, nie. Ale kiedyś miałam wypadek samochodowy i co wiecie, jest śmieszne, że nie z mojej winy, totalnie nie z mojej winy. Jak można mieć takiego pecha? I pamiętam, że byliśmy wtedy, albo byliśmy na początku związku, albo w ogóle to było przed naszym związkiem. Miałam wypadek taki, że stałam na skrzyżowaniu i dwa auta gdzieś się ze sobą zderzyły i obydwa auta wpadły we mnie. I wyobraźcie sobie, że jak można mieć takiego pecha, żeby stać na skrzyżowaniu i zostać po prostu uderzonym przez auta. Co więcej, z wszystkich tych obrażeń mi się nic nie stało, a nikomu się nic nie stało, ale auto najbardziej uszkodzone było moje. I jak można mieć takiego pecha?
No. Mam kolejne pytanie, więc czy to prawda, że spędzasz więcej czasu z Krzychem i Monią niż ze mną?
W ostatnim czasie zdecydowanie tak, z tego względu, że z Monią i z Krzychem, wiecie, widzę się praktycznie codziennie i codziennie pracujemy nad czymś nowym, oni mi codziennie pomagają i tak dalej. No a Karol ma swoje nagrywki, wiecie, ma też dużo rzeczy na głowie, ma ekipę donosi, filmy, pomysły, montaż i tak dalej. Szczególnie, że ma daily, więc no naprawdę jest obarczony dużą ilością rzeczy. No i w ostatnim czasie faktycznie widywaliśmy się mniej. Są święta, więc niedługo święta i będzie musiał spędzić ze mną czas, więc może wtedy będziemy spędzać ze sobą czasu więcej.
Czy to prawda, że będziesz miała aparat na zęby?
Nie, to nieprawda, z tego względu, że aparat na zęby już nosiłam i byłam wtedy w podstawówce i pamiętam, że miałam takie krzywe zęby, te wielkie zęby były takie mega krzywe i wszyscy się ze mnie śmiali i dzięki Bogu, że rodzice założyli mi ten aparat, którego kiedyś nie chciałam nosić.
Czy to prawda, że jeśli zostaniesz prawnikiem, to nie będziesz nagrywać filmików na YouTube, albo będziesz ich nagrywać mniej, albo coś?
To pytanie pojawia się bardzo często i to jest nieprawda. Z tego względu, że jakby YouTube i cały świat social mediów stał się mi bardzo bliski i taki codzienny. Temu poświęcam się teraz o wiele bardziej niż moim studiom prawniczym, co jest po prostu trochę niewybaczalne, ale mimo wszystko, no kurczę, mam taką zajawkę do tego YouTube'a, mam zajawkę do social mediów i to mi bardziej siedzi niż teraz prawo. Z tego względu, że kiedyś byłam o wiele lepszą studentką niż jestem teraz, to przyznaję. Byłam na spotkaniu ostatnio z panią prodziekan mojej uczelni i ona powiedziała, że zauważyła, że właśnie robię rzeczy w social mediach, ponieważ starałam się o indywidualną organizację studiów, co ułatwi mi studiowanie, za co bardzo dziękuję, że zostałam tutaj rozpatrzona pozytywnie. I ona powiedziała, że to jest bardzo duża szansa dla mnie, ponieważ jeżeli ukończyłabym studia prawnicze i aplikacje i tak dalej, i tak dalej, mogłabym w przyszłości otworzyć swoją kancelarię albo pracować w ściśle związanym jakby dziale prawa z umowami związanymi ze social mediami, czyli na przykład doradzałabym komuś, czy warto podpisać tą umowę, czy ona nie jest jakby korzystna, czy ona jest korzystna, czy nie jest korzystna, czy warto, czy nie warto. I to trochę otworzyło mi oczy, że można połączyć te dwie dziedziny, więc to jest fajne.
Czy to prawda, że twoje życie poza kamerami jest inne? Kamerami.
Kamerami, kamerami.
No.
To, co Wam pokazuję na YouTubie albo na innych moich social mediach, to jest dokładnie to, co się dzieje u mnie w danym momencie, aczkolwiek wiadomo, że nie pokazuję Wam wszystkiego, z tego względu, że czasami, wiecie, zdarzają się zgrzyty, czasami nie mam humoru, czasami jestem chora, nie zawsze wszystko jest idealne. Jestem też człowiekiem i też czasami kłócę się z Karolem, przez to nie mam humoru, albo wiecie, pokłócę się z rodzicami, albo coś, chociaż z rodzicami rzadziej. I nie chcę tego pokazywać.
<laughs> Dzięki.
No co, no taka prawda. I wtedy nie chcę pokazywać i faktycznie nie mam humoru, ale nie uważam też, żeby to moje życie poza kamerami było inne.
No w skrócie nie wszystko się nadaje na YouTube'a, a przede wszystkim zadaniem twórcy zależy też od kanału, ale przynajmniej ja mam takie zadanie, żeby sprawiać Wam w jakiś sposób radość i fun i myślę, że Wera ma podobnie, więc po prostu jakieś rzeczy, jak nie wiem, na przykład ja jestem chory i leżę w łóżku i nic nie robię przez 8 godzin, to nie nagram oprócz, nie wiem, nagrania Instastory, że nie wiem, jestem chory albo cokolwiek.
Tak.
No i tak samo w innych sytuacjach, nie? Tak jak Wera mówiła, gdy się kłócisz z kimś i tak dalej.
Po prostu pokazujemy fajne rzeczy.
Odpowiedziałam na wszystkie pytanka.
No, w większości tak. Myślę, że na te najciekawsze na pewno. Czy to prawda, że będzie, nie wiem, więcej pranków na kanale?
Chciałabym, strasznie chciałabym sprankować ekipę, ale nie chcę im zrobić na złość, ale planuję już jakiś taki jeden prank, który planuję już serio od 3 miesięcy, ale zbieram na to pierwsze fundusze, bo mam teraz fundusz na moją markę, więc tutaj w ogóle już jest wszystko oddane tam, a po drugie źródło, ponieważ nie z każdego źródła mogę tą rzecz znaleźć, a będzie to mega śmieszne. No ale dobra, koniec.
To koniec, tak.
Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. Od dziś filmiki przez około miesiąc będą pojawiały się tutaj codziennie, także warto subskrybować i być na bieżąco. Dzięki też, że mi zadawałeś pytanka ewidentnie.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dzięki bardzo. No i do kolejnych odcinków. Cześć!